My oh my, Eastside High is the place we wanna be. Eastside High till the day we die. We never wanna leave. Never wanna, never wanna, never wanna leave.
Find some fuel. After that, we open up the gate and we're home free.
No.
We wheel the lift across the gym and climb to the rafters.
Ta z tym aparatem jest mega.
Then we escape.
Ale dam...
No.
Włosy plastelina.
Teraz ja wezmę medyka.
Dałam ten.
Nie, ja wezmę teraz medyka.
Tak? Medyka bierzesz?
No, nie grałem jeszcze.
Scout?
Mołotowa i kij baseballowy. Dobra.
Mogę leczyć siebie lub was, ale nie wiem jak jeszcze.
No nas to podchodzisz i robisz.
Ja Technician jest super, bo on zamyka te jebane drzwi szykuję.
E, nasz leczysz lewym myszki i siebie też.
Wziąłem latarkę i nara.
Tutaj takie Hawkins trochę, nie?
Trochę.
Pająki.
Ja mam pająki na hita na przykład, nie? Tą rurką.
No, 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 tak, tak.
Ja jako medkit mam przynajmniej całe życie, a nie dziewięćdziesiąt.
Ale też mam sto.
To co tutaj jest na dole?
O kurwa, on tu jest.
Zaczyna się coś właśnie, słyszę.
Zdążę?
Dobra, ja idę szybem.
Zdążyłem, uciekam mu wentylacją.
Właśnie wentylacją też.
Jak mam się leczyć? A leczę się normalnie lewym, okej.
Ta.
Ale leczę po dziesięć, o Boże.
To ja jestem, no.
Kurwa, przyszedł mi.
No mi prosto na pysk.
John jest na dole.
Robiłem korbkę i przyszedł za mną, chujas.
Dobra, spadam tu na dół.
I'm a garbage picker now, I guess.
Zostawicie coś? Nic.
On tu był właśnie. O, wiosło podniosłem.
Fajnie, bo nie muszę nic robić, bo on chodzi sam za tobą.
Tak, tylko że możesz mieć jedną rzecz.
Można się w kiblu zamknąć, nice.
A ta wiosło robi coś?
Bije.
Dobra, okej, rozumiem, że wszyscy mamy być na dole, tak?
No.
Kurwa, on tu jest. Trzeba go zajebać.
Slasher, slasher, slasher.
Ej, kogoś słyszałam, coś ktoś mówił.
Tak, żeby go zabijać.
Ale uciekł.
Ja mam życia, mam trzynaście życia.
Szybko bijemy go.
Mam trzynaście życia.
To uciekaj stąd!
You can't kill him. You can't kill him.
Zero, zero, zabije mnie. Sagdy skisnę. Kurde, nie widzę najlepszej akcji.
Ile ma tego życia w ogóle?
Ty go bijesz, a ja cię leczę. Mam pięć zdrowia, help.
Nie, my musimy wyciszyć te voice'y.
O kur...
Ale ja nie mam żadnych voice'ów.
No ja słyszałam, jak gadał.
No to on to.
Ale jako postać w grze.
Mało ma już, kurwa.
Zabity. Jak ktoś mnie powalił, pająk chyba.
No.
Tak, ale ile cię musiałem uleczyć, żeby go dobić.
Musi mnie ktoś podnieść właśnie.
Ale już przynajmniej szybko się podnosi. Podchodzisz, dajesz rączki, masz podniesione, nie?
Ktoś jest medyczkiem może?
Jak ja umarłem.
Kurwa.
Zudiz był. A, no to na takie coś jest maska gazowa na przykład. To ci wtedy pewnie ci nie, nic się nie stanie, nie?
No ale nie mogę się ruszyć, Boże, to gówno.
Pająk.
Gdzie ktoś po mnie idzie, okej. Lasia jakaś.
TumberskiYt pająki, a masz ten, rurę.
Lasia John.
Stasia.
No patrz!
Jezu, patrz!
O kurwa!
Co się stało?
Ale go rzucił.
Jestem przy tym, jestem przy tym fuel, ale mnie tutaj zabił.
A to jest to sa- ten sam, tylko z innym skinem.
A ta apteczka.
Great find, Sam.
A ja już jestem w drzwiach?
No heal. Też potrzebowałem leczenie.
Heal me. On chce heal me.
Ooh, watch out for that trap, please.
Mother always said I should be a doctor.
Let me out.
Może ten medkit mi się w ogóle marnuje?
I think, I mean,
Marnuję, ale mi się wydaje, że się odnawia.
Tak, no się odnawia, ale to i tak trochę trwa. O, o. Aha. To se porozstawiał?
Dobra. Co się dzieje?
Boże.
Nie wiem.
A co to jest takie kółko na czerwono było?
Okej.
Reworks makes the dream work.
Co to się robi tu?
No paliwo.
I'll take these.
Nie, te kółko czerwone.
A tu, tu mi się pokazuje taka ściana jakaś.
No właśnie.
Aha.
Dopiero mnie odrodzili. Żygam. No zajebiście.
Dobra, poratujemy cię zaraz. What the fuck, why? Heal me, heal.
On coś mówił, żeby nie robić. Agaty, co?
No, chowam się na razie przed tym wariatem.
Ty masz całe życie, okej.
Let me help you.
Taka ściana była na czerwono i co znaczy, że tam nie wchodzi, czy jak?
No to nie masz podchodzić, no tak! Wszystko, co mi podświetla, to znaczy, że tam może być killer.
Protect me if I put fuel, bro.
O Boże.
Kurde. Fajnie, zaś mam tą myszkę.
No.
Ale uderz tego...
Boże.
Nie wytrzymam.
Na chuj.
Co to mi tak laguje, jak biegnę?
No jesteśmy tak tak?
I've got you. Take a chill pill.
Thought you were leaving me in there.
Are you okay? Because we gotta run.
Are you okay? No coś mi kurwa laguje strasznie, jak biegnę.
Boże.
Nie wiem, czy coś się do mnie przykleiło? Jakiś pająk?
Ale ja mam całe, co ty mi tutaj klęczysz?
Ale ja siebie robię. Bijemy go?
No tu jest krab, ale nie ma nic. Jak macie czym?
Kurwa, ale mi zajebał.
I'll use the med kit.
Musi za mną zaś biec?
On mu coś robi.
Muszę pozbierać rzeczy, bo nie wykraftuję nic. Co to jest?
Jezus, mi się coś, mi się coś, mi się coś popatrzyło, dramat.
Pilsy. Dobra, uleczyłem się sam, spoko.
Raj has your back. Let me use the med kit.
Boże, jak ja biegnę, coś mi się jest nie tak ze mną.
Need help? I've got a kit.
Trzeba tam iść. Do nich, oni coś robią.
No on ci mówi, co macie robić, proszę.
I can definitely make something with this.
Robię jakiś szoker. Zobaczymy.
I'm really good with my hands.
Ale ja nie chciałam tego wytwarzać, kurde.
And skip the dumb jokes, please.
Dobra, idziemy. Macie już jakieś bronie?
Nie, rękę mam.
Tak.
I'm a garbage picker now, I guess.
Co robi on te paliwo? O kurwa.
Yep.
Mi zajebał. Bo nie widzę jego paska.
Bo bez broni to my chyba nic nie robimy. O właśnie.
Czy ja rurką go biję?
Napełniam po, tym paliwem.
Zdążyłaś?
Needs more fuel. Let's track them down.
Needs more fuel, ale on mnie teraz złapie już. Musicie mi pomóc jakoś.
Odpaliłem go. Da się tędy przejść do Zudizy, czy nie? Tak.
Wkurwił się strasznie.
Mhm.
Ta apteczka się odnawia.
No tutaj...
Dobra, jestem gotowy do odrodzenia.
Ja jestem tak zgliczowana, że się zaraz zeszczam.
Fajnie, bo ten gość chociaż się na nas nie drze, tylko tłumaczy, co mamy robić.
No ja mam czasu czytać czatu.
No ja go tutaj leczę, jak biegnie. Trzeba go trochę podleczyć. O kurwa, wziął go.
Mhm, mhm.
Po, chrońcie mnie, bo leję. No kto mnie bije? Aha, on się teraz jakiś inny jest nagle.
No tak.
Tak.
Spaliłam się w ogóle.
Kurwa, teraz ja spłonąłem. Aha.
My wszyscy umrzemy. Kto to tak popodpalał wszystko?
Ja.
Lej go, lej go. Może mu się uda te paliwo napełnić. Kuźwa, no. Ciekawe, czy zdąży.
Nie możesz go bić, jak się świeci, bo to nic nie daje.
Zabiłem go.
Mhm.
Paliwo nalane?
Chyba nalane, bo nie leży obok. Protect guys, run bro, go res. All you had to do is go between him and me.
No. Dobra, odradzaj się, póki go nie ma też.
Czekajcie, ja mu napiszę, że...
Boże, szybciej te drzwi.
Ale ja piszę chyba coś, tak?
Jak kurwa tak?
Co mi wy... wy...
Ja dopiero teraz do odrodzenia. No, za wami, z powrotem.
A, no! <laughs> Idę już. Jestem. Getting you!
One tak drą mordę, że po prostu hit.
Mhm.
Powiadają co kurwa killerowi, co robią, gdzie są.
Ja ale też, żeby wiedział, nie?
On coś robi. Co on robi? Pułapki chyba na tego killera.
Nie, on zostawia, żeby tam killer właśnie pułapek nie zrobił.
Kurwa, za mną, ja mam paliwo.
Nie mogę się ruszyć. Co mi się stało? Oj, nie mogę...
Zabija mnie. Nikt mnie nie, nie coverował z tym paliwem.
Nie mogę się ruszyć, Zudiz.
To ja ci nic nie zrobię, on cię zaraz zabije.
Co mnie zablokowało?
Nie wiem, nic tam nie ma.
Mogę tylko skakać. We are playing first. Aha.
O, teraz się możesz ruszyć?
Nie. No, tak. Jakie głupie gówno.
Macie to paliwo, czy co?
Nie.
No to zamiast mnie też bronić, to...
No to chyba...
Ale ja się zgliczowałam, nie mogłam się ruszać. Dobra, ma, macie paliwo.
No kurwa.
Dobra, poświęcę się. No czemu ona go nie bije tą rurką? On ucieka ode mnie.
To dobrze.
Chyba da się zabić.
Idę lać paliwo, nie wiem, czy się uda.
Pomóżcie. Zamknął mi drzwi przed ryjem.
Mam połowę na uzupełnienie paliwa.
Nie wiem, coś się dziwnego dzieje.
Co on gada w ogóle przed?
You're pretty banged up, but I'm here.
On coś tam gada, ale ja go nie słyszę w ogóle.
To masz go coverować, jak niesie, to powiedział, że jak w Left four Dead to jest.
Boże.
Do you need help? I've got a kit.
O kurwa.
O kurwa, leci.
Ja pierdolę.
Dobra.
Ja go nie słyszę, tak cicho go mam bardzo.
I'll help. You like need to sit still for a second.
Okej. Jak się kurwa tu teraz dostać na górę, żeby on kurwa pozwolił.
On tu skacze, nie może tu chyba wejść.
Nie wiem.
A może jednak, sorry.
No to zajebiście.
Now this is it.
Czy ja mogę tą bombę? Nie.
Została ta winda i koniec.
Hmm.
Wow, that's totally what we need right now.
Trochę pojechałem, ale...
Kurwa, się wyjebał. Połamał mnie, szybko podnieście mnie. O nie. Aha, tak mnie podniosło, że i tak mnie wyjebał. Ręce połamane, ale głowy nie ma.
TumberskiYt prowadzi coś. To jest... Tak yy, wolno idzie to, te procenty.
Masz tutorial at the main screen, press the arrows. Tutorial is hidden, you're doing great.
Tak, tak, tak.
Potrzebuję odrodzenia w tym.
A nic nie przeczytałam teraz w ogóle.
O Boże, to jeszcze minutę do odrodzenia mojego, jakaś żenada, czemu tak długo?
O Boże!
Kurwa.
<gasps> Ludzie, co on mi zrobił?
A czemu nie trafiam tych pająków jebanych?
Brakło mi już apteczki.
Zbieraj ten scrap szybko. dwadzieścia pięć sekund zajmie się, będzie można odrodzić.
Perfect. Just what I need.
Fajnie buty piszą na tej sali gimnastycznej, jak się biegnie.
Just a regular little Betty Builder over here.
Boże, jak go wyjebał.
Uwaga, bomba!
Zabili go.
Uciekajcie!
pięć sekund, żeby mnie odrodzić.
On, take a chill pill.
Gdzie ty jesteś w ogóle?
Get up.
Jeszcze nie wiadomo. Na dole, idę.
Na dole jest gdzieś.
Jak my potem wrócimy do góry, to nie wiem.
Damy radę.
Jak najszybciej.
Skończyła mi się apteczka. Jest ktoś z was z medykiem?
Nie.
Nie. Nie ma medyka, koniec tylko.
Dobra.
Dobra, trzeba iść do góry im pomóc szybko.
Dobra, bo mi się skończyła. Dobra, lecimy.
Jakiś do góry. Tędy? Nie, nie wiem.
Trzeba ją pomóc. Gdzie ona jest?
Kurwa, no jak tu wrócić?
Chodźcie tutaj. Tutaj był ten generator i tu są schody, chodźcie.
No idę. Poczekaj, bo ja nie mogę tak długo biegać bez ten...
Can hide from...
Nie ma sprintu.
Nie, tak, bo sprint, tak, no, wyczerpywany.
O kurwa,
The gate is
Minuta została
otworzył to.
closing.
otwarte, tak? Mhm, to musimy prosto do wyjścia na te duże schody i on tutaj będzie nas bił pewnie.
No i co teraz? Gdzie to się... Tutaj to? Nie, Boże.
Nie, Aga, tu.
On tu jest, ja pierdolę. Teraz
Dobra, trudno.
O Jezu, nie wiem.
O kurwa, wpadłem na dół.
O Boże, Zudiz.
No teraz to już chuj. <laughs> Boże, jaki śmieszek.
podniosłem go.
On spadł? Czemu spadł i się zabił?
Coś mam zrobić, czy co? Bo ja nie wiem.
Mamy już koniec, tak?
Tak.
Game over, baby. Czemu?
Mhm. No bo trzeba było do wyjścia iść.
Powiedział, że graliśmy dobrze i tak.
G G powiedział.
Dobra, no jakoś to do przodu, nie? No ale stoi przy tej bramie, ciulas. Bo my powinniśmy mieć tu strzelby, już wszystko wyrobione.
Liście przeprosił.
Co?
Za bycie niemiłym na początku powiedział, że przepraszam.
Ale nie był niemiły.
No był, cały czas mówił, idźcie, obejrzyjcie tutorial, tutorial idźcie obejrzeć.
Tak? A, to nawet nie przeczytałam.
Napisał, no.
Gadał też cały czas. A my nie, fajnie, bo nam tłumaczył.
Napisałam, że my pierwszy raz.
Że great team coś tam też mówi.
Ej, to jest.
Witamy w kolejnym meczyku.
Jest taki Legion.
Mogę zrobić minę i flamethrower. Biorę flamethrower. Co ty mnie tu mejziesz?
Bo ja muszę leczyć.
A tutaj tą korbkę mam robić, czy nie?
Korbkę, tak, tylko że tutaj...
No i co? I po flamethrower, super.
Powinnam zdążyć. Otworzyłam.
Mhm.
Fuela?
No, fuela tylko.
There's the fuel.
Wezmę tego fuela, to ktoś mnie musi chronić.
Fuel. No jesteśmy.
No idziemy tu. Idzie.
On tu idzie.
Dobra.
Ucieka, patrzcie.
Leję.
Lej, bo my go zabijamy. Zabity.
Chcecie uleczyć was?
Możesz. Thank you.
Yeah, in your face!
Tamten uciekł z życia, głupek. Idę uratować.
Fajnie, bo i tak.
Mhm.
Teraz też nawet ręką się mu dużo zabiera życia, więc spoko.
No widzę. Jak tam iść?
A gdzie?
A tu jest fuel od razu w tym kiblu.
Tutaj może, nie? Tędy. Taka różowa ta w ogóle.
Fuel.
Fuel jest od razu.
Need to sit still for a second.
Jak tam iść? O Boże, pułapki tu są. Może to jest daleko, porażka.
Zostaw go gnoju.
Nie, bo jak mamy zwiększoną te napierdalanki, to łatwo się zabija wszystko. Nawet killer.
No to jest dwa razy mocniej praktycznie. Dobra, zrobione.
Dobra, idziemy.
Do góry po fuel.
Fuel.
Góry po śmierć chyba.
O Jezu, spadłam. Leczyłam cię i kuźwa mnie jakaś wydupcyła.
A jak ja mam się sam leczyć? Aha, mogę. Dobra, okej.
Brońcie mnie lepiej.
O, przepraszam.
Jesteśmy.
On se po tym poszedł, po poręczy, kisnę z chłopa.
Hit w ogóle właśnie. O, pająki idą.
Killer gdzieś jest? Nie, to pajączek. Ciul.
Jakaś zapadnia mi się zrobiła pode mną.
No tak, no trzeba uważać na to, co ty.
Nie widziałem tego.
Jezus Maria, też spadłam.
Następna mam.
No, ja tego nie widziałem. O Boże, pająk jest wielki, się przestraszyłem.
Okej. Nalałem.
Kurwa, prawie mnie zabił.
A rat? Honestly, this is the
Ja mówię, żeby działa.
No wydygał mi taki wielki odwłok.
perfect. Just what I need.
Owszem, to ja tak miałem w kopalni przecież tego pająka cały czas.
Dobra, uciekam stąd.
Dobra, muszę się stąd wydostać jakoś, ja pierdzie.
A to dalej za mną, kisnę z tym. Robicie tam co trzeba? Ona tam ginie, ta Jessica.
Ja robię minę sobie. Robię minę, ale nie wiem, jak ona działa.
Jessiczka umiera.
Basiczka.
Oh, I am so ready for action.
O, ten pająk tu jest.
That freak won't know what hit him.
Wziął tam fuel on.
Dobra, ale ja muszę się stąd jakoś wydostać.
Wysadziłem ją miną.
Traveling mam jakieś.
Ona się wkurwiła.
Czy jestem gdzieś bliżej was?
Dobra, wyrzucam tą.
Powiedzmy.
O kurwa, ale mu zrobiła. Wyskoczyła z ziemi, rozpierdoliła pół podłogi i go wciągnęła.
Zajebiście.
Dobra, biorę kanister, chrońcie mnie.
O, dobra, mam schody na górę, Boże.
Tylko nie wpadnijcie znowu.
Jessiczka zabi-, uleczam.
Zabijcie mi pająki z przodu.
Ona za nami jest.
O Boże.
To.
Dobra, chuj, najwyżej mnie zeżrą małe pająki.
Boże, jestem tutaj, gdzie początek gry.
Padłem zaś tam, Boże.
Mówię, uważaj.
Ja cię dupcę.
O Boże, przyszła do mnie. To możecie iść spokojnie.
Nie wiem, bo mi małe pająki żrą, a już nie mam życia.
Ja też nie mam.
Dobra, ciul leje.
Nie mam się jak stąd wydostać, nie umiem. O, idę do Tumberskiego na dół.
Nie idź, bo tutaj ona mnie goni.
Nalałem. Zaraz umrę.
No patrz, co za szmata jebana.
Cholera.
Aga! <laughs>
Zrobiłam jej.
O chuj. Patrz, kurwa, prawie...
Umarłam.
No ja też leżę.
Zrobiłam ją jakimś prądem.
Ja jadę wózeczkiem jakby co.
No ale my leżymy.
Somebody help, please. No nie, mnie zabiła.
No to jest to najgorsze, więc jadę wózeczkiem.
Ona mnie żre teraz, po dupsku mi pożarła.
Mnie zabiła.
Żadnego włazu nie mogło być, że mógł spierdolić bez sensu.
Dobra, gdzie wy jesteście? Bo ja was nie widzę w ogóle.
Dobra, czy pewnie nie jest czas na to.
Idę po was.
Mhm.
O, nie, Jessiczka po was idzie.
Jessiczka... No, może iść.
Oho, trap.
Bo tamta się bije, tamta się bije, no.
Tapa zabija pająk.
Ta jedna stoi, Jessiczka, czemu? Coś pisze, czy jak?
O kurwa. Jadę. Kurwa, już se pojechałem. Umieram. Mam mało życia.
Bo mnie jeszcze nie odrodził nikt, także spoko.
Jak nie, to gdzie ty jesteś?
No biegnę już, lecę. Lecę, lecę, już jestem.
O kurwa, mnie zeżre pająk, więc mnie już nie ma.
On jest w sali gimnastycznej, także spoko.
Umarłem.
Potrzebujesz leczenia może? Nie.
Ja? Nie, nie potrzebuję.
Ugryzła mnie w dupę dwa razy, jaka szmata.
Dobra, musimy się stąd wydostać.
Ja ten paralizator bym chciał, tylko jeszcze sobie cztery T wezmę.
No nie wiem, czy ten paralizator coś robi tak naprawdę.
No ja tym paralizatorem zrobiłam tego pająka i powiem wam, że dla, dla mnie mi się nie wy...
Możecie mnie odradzać.
Yes! Get ready for ambush.
Gdzie ja jestem w ogóle?
Kurwa mać.
W jakiejś sali w ogóle.
Może nie da się.
Widzicie mnie?
Tak, gdzieś u góry.
Tak. Mhm.
No w jakiejś sali.
Potrzebujemy schodów.
Dobra, idziemy razem, bo to... Kurwa, ta pułapka pojebana to jest.
No was pieprzę.
Exit, to tu będą drzwi. Znaczy schody.
Ten napieprza tego pająka kijem baseballowym.
Masz te schody, bo ty w kółko biegasz na razie.
No cały czas exit za napisem exit i exit cały czas mnie w kółko prowadzi.
O.
O Boże, jak.
No to niech szuka też, no co? Tylko ja.
Dawajcie, bo ten już tymi schodami tu dojeżdża, to będzie kurwa koniec.
Jest, dobra, mam! Tumberski przy generatorze. Tu, tu,
Mhm.
To nie
Idź, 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 idź,
tu, no.
tumberski, tylko szybko.
idź, idź.
Kurde, jakaś blokada.
To ktoś postawił.
Drzwi.
Ja pierdolę. Idzie tam Jessiczka, ale idę ją uleczyć też, spoko. Open the gate. Nie mógł już biec szybko.
No znowu wpadniesz, kurwa, musisz po tych kratkach chodzić?
Kto?
Ty.
Dobra, le- lecę open the gate.
Już nie ma żadnych.
Już przez kratkę przeszedł.
A co ja miałam tym kijem robić?
Obrażenia.
Mhm.
Ona zmieniła, widzę, już nie jest pająkiem.
Dojechał tym, dojechał, trzeba teraz tylko otworzyć.
To.
No to robimy.
aGa Em, otwieraj do góry.
No.
Jessiczkę bije czy kogoś.
Rozkurwiaj go. To szybko, Aga. Tylko nie na końca.
Dobra.
Jak nie, uciekamy do końca właśnie.
Pewnie.
No chociaż raz.
<laughs> To nie wiem, co mam robić.
A gdzie oni są?
Puściłam.
Ale jedna jest tylko jeszcze gdzieś, tak?
Jessica? On tu jest? O kurwa.
Kurwa, pociągnął, ja pierdolę.
Ale nie zrobi ci nic.
I can't breathe, mówi mi.
Szybko, bij go. Dobrze, bijemy ciula.
Aha, mnie oczywiście zabić musiał, nie?
Dawaj, Tumberski, bijemy go.
Na razie jeszcze nie wstał.
Zniknął, chuj.
There are crimes! <laughs> Jezu!
Pociągnął mnie zaś, no mam tego dość już.
Tak, widziałam!
O Boże, spadnę i umrę.
Da się ciebie podnieść? Nie. Idę po was.
Biedna ja.
Idę po was, nie wiem gdzie będziecie, ale idę po was.
Może za gówno.
Pewnie gdzieś na dole.
Pewnie u góry.
Jak się uda, to zabieramy tą korbkę i uciekamy.
Ale robiłam te, te, tym kijem, aż mi się złamał.
Mam jakąś ochronkę. Ile macie do odrodzenia? O dobra, Aga tam jest, widzę.
pięć czterdzieści pięć.
Dogadaliśmy się, widzę.
Dwie sekundy.
<laughs> Ktoś mi otwiera chyba, ktoś mi pomaga.
Dobra, to oni idą po Agę?
Już teraz.
Dobra, idę. Tylko czekaj, bo mi się sprint skończył. Mam tarczę jakąś. Spoko. Dobra. Aga, wyjęli cię?
Tak, i fajnie.
Polaryzator poraził go chwilę, ale ja wiem, czy coś mu dało to.
No, ale on nie zadaje obrażeń. Oho, Jessiczka.
No, takie jest.
Aga, do góry musisz się dostać szybko.
Wiem.
On tu jest.
Muszę ten generator, tak, i tutaj były schody. Mhm.
Ile tej y, korbki jest zrobionej?
dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Robię ten. Dobra, flamethrowera robię. A ta Jessica to co odpierdala?
Nie wiem.
Nie wiem właśnie.
Mam mało życia.
Masz leczenie, żeby go uleczyć, bo on nie ma życia.
Mhm.
No to co, uciekamy?
Chodź, Aga.
Aha.
Tak, szybko. Bo zaraz znowu przyjdzie po drugiej stronie, złapie nas łańcuchem.
Otwieraj.
Dobra, gdzie się ucieka?
Na wprost.
Tutaj. Przez te... Mhm.
Tylko żebyście nie spadli, żeby was łańcuchem nie złapał.
No to, to, to nie ma wpływu na to.
Co się dzieje? Ktoś krzyczał.
Zudiz, bo go leczy, leczyłem.
Nieważne, lecimy.
Ale zamknięte.
No i co? Musimy czekać.
O co chodzi?
Bo to trzeba poczekać.
Aha.
Press F.
F. Press F.
Pierdoliłem. Pająk jest za nami.
Nie wiem, uciekliśmy?
Udało się.
Tak.
Tak.
Jej!
Hit!
Ja myślałam, że mnie coś złapało. Escape... Wszyscy!
Bo ta
Boże, ale w tej grze są emocje przynajmniej jakieś fajne.
Nie, już wiem, o co chodzi. O, i level od razu, nara.
Tak, coś zrobiłam, jakieś w ogóle dużo rzeczy dostałam, no.
Chuj rzeczy dostałem, pięć kart. O,
Jeszcze dzienne zrobiłem.
Aha, te dzienne to kiedy będę wiedziała?
Escape, kills, objectives, rescue. Wszystko mamy na maksa. trzysta pięćdziesiąt kart jest za mecz na maksa, okej.
No mam właśnie.
Hit.
Ale te, te dzienne zadanie, a sto sześćdziesiąt na pięćset.
Okej.
Ile jest ten fajny strój za sześć i pół tysiąca?
No.
New challenge will be available less than twenty-four hours. Hit.
No.
Dzienne za dwadzieścia cztery godziny będzie kolejne.
No, niestety.
No ale widzisz, ja mam dzienne sto sześćdziesiąt na pięćset to obrażenia, więc y, jak się złamał kij, to tylko sto sześćdziesiąt.
No tak.
I jeszcze nowy kij zaś muszę robić.